Wiecie, dlaczego zupełnie bezinteresownie, za darmo można spokojnie zdradzać swoje strategie, co się robi i w jaki sposób się zarabia i nie przejmować się tym, że ktokolwiek przeskoczy cię w tym, co robisz? Ponieważ 99% nie rozumie tego, co robisz i zupełnie z tego nie skorzysta. Większość czeka na to, aby ktoś ich do czegoś namówił, nagonił na coś. O tym sobie porozmawiamy w drugiej części dzisiaj naszej pogawędki, ale pierwsza część, co chciałem wam pokazać dla wszystkich moich traderów, co tradują wraz ze mną. Pamiętajmy jedną rzecz. Trading, najważniejszym elementem tradingu właściwie jest oczekiwanie na odpowiedni moment wejścia w pozycję. Najważniejszym momentem jest oczekiwanie. I aby zrozumieć to, jak długo trzeba czekać i na co czekać, to jest znowu następny element, który potrzebujemy w sobie wypracować. I pokażę Wam coś. Nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj podczas tej wielkiej świeczki w dół, podczas tego właściwie knota w dół, w pewnym momencie mówiłem o tym, że gdy mamy taki knot, który pojawia się na wykresie, coś w tym stylu. I zwykle dzieje się tak, że po jakimś czasie wracamy i retestujemy raz jeszcze to samo miejsce. I tak właściwie wydarzyło się dosłownie, tak wydarzyło się w tym samym, ten sam schemat powtórzył się dosłownie teraz. Ten schemat widzieliśmy już kilka razy w historii. Jestem tutaj w ogóle na 4-godzinowym wykresie. Dla wielu osób 4-godzinowy wykres to jest zbyt, zbyt dużo, ale podobne schematy mieliśmy tutaj, podobny schemat mieliśmy tutaj, nawet przetestowaliśmy niżej. I za każdym razem ten schemat właściwie powtarza się i wtedy jest moment na to, aby zastanowić się i obserwować cały wykres i wszystko to, co dzieje się na tradingu. Czy czasami nie ma odpowiedniego miejsca i odpowiedniego momentu na swój ruch. I ten ruch właściwie powinien być wykonywany w taki, a nie inny sposób. Overtrading, czyli zbyt częste tradowanie, jest jednym z największych błędów każdego jednego początkującego tradera. Overtrading, zbyt częste tradowanie. I miałem osobny odcinek o tym, mówiłem o tym, jeżeli wejdziecie na moją serię ABC Tradera, to jednym z tematów, które poruszałem na samym początku, to było to, że jeżeli chodzi o day trading, O tradowanie na 30-15 minutówkach to jest coś, od czego się absolutnie nie powinno zaczynać w tradingu. A niestety większość zaczyna i większość w taki sposób właśnie traci. Jeżeli chodzi o trading, to każdy z nas zaczynający, aby nie popełnić błędów i aby uczyć się od podstaw, powinien zacząć od spot trading. Spot, czyli kupujesz, posiadasz to, a następnie sprzedajesz i posiadasz wtedy stablecoiny. To jest spot trading. Następną fazą byłoby trading kontraktami na różnicę cenową i wtedy to jest właściwie to, co w tej chwili tutaj pokazuję. Dźwignia minimalna i dopiero wtedy, kiedy mamy opanowane te ruchy, kiedy już zaczynamy, rozpoznajemy to, co dzieje się, wtedy jako trader oczekujemy. I znowu, czekanie to jest jedna z największych jakby, jednym z największych zadań tradera jest oczekiwanie na właściwy moment. I właśnie wtedy, kiedy znachodzimy odpowiedni moment, to zaczynamy tutaj planować swoje ruchy. Ok. Dużo mówię o tik-taku, a więc o tym, że przecina się nasz MACD, co nazywam tikiem. Potem, gdy przecina się ema cross, jeżeli się przecina, to nazywam to wtedy tak. Tutaj jestem na 4-godzinówce. Widzimy, że tik już jest jakby przecięty, a tak to dopiero się tutaj zawija. Gdy popatrzymy na godzinówkę, to zobaczcie, mamy tik, był tutaj, ale ciągle czekaliśmy na tak i czekamy na tak. Tego taka jeszcze tutaj na godzinówce nie ma. Zobaczcie, jak mi się tutaj krzani to. Widzicie? Więc to jest to, o czym mówię. A mówię o tym dlatego, ponieważ jeżeli dla mnie to działa jako amatora tradera, to wyobrażam sobie, że każdy amator trader odpowiednio podchodząc do tematu i nie napalając się i nie udając i nie reagując emocjonalnie do tego, co się dzieje, a właściwie reagując na fakty, co się tutaj dzieją, powinien sobie spokojnie dawać radę. Ja to traktuję jako jedna z umiejętności, którą można wykorzystać w odpowiednim momencie, kiedy przyjdzie odpowiedni moment i odpowiedni czas. Wtedy ta umiejętność przychodzi dosłownie, przychodzi z idealną użytecznością.
Jeżeli popatrzymy na dniówki, popatrzmy jeszcze na dniowy wykres, to tutaj podobnie możemy sobie zauważyć, jak to wszystko się rozgrywało, a więc widzimy tutaj idealnie knot w dół i retest tego samego poziomu. Jesteśmy w tej chwili na tym poziomie tak zwanego wsparcia, o którym również bardzo często mówimy. I teraz właściwie rozgrywa się cała gama naszego podejścia do tradingu, całe myślenie o tym, co i kiedy i jaką decyzję tutaj podjąć. Zwykle, gdy popatrzymy historycznie na wykres, to możemy sobie tutaj sięgnąć wzrokiem i zobaczyć, że jeżeli chodzi o dzienny wykres, tak jak teraz jesteśmy na dziennym wykresie, to możemy zauważyć, że za każdym razem, jak dzienny sygnał był nam wskazany, przykładowo mamy tutaj dzienny sygnał tutaj, mamy dzienny sygnał tutaj, mówię akurat o longach, to wtedy miało to dla nas korzystne skutki. Również tutaj ten wielki sygnał, który mieliśmy poprzednio. Ale chodzi o to, że w międzyczasie na tych dziennych sygnałach, zobaczcie, mamy coś takiego. I to jest coś, co wiele osób rozwala. O, coś w tym stylu. Boczne wejście, wyjście, wejście, wyjście. I gdy ktoś zbyt optymistycznie lub zbyt pesymistycznie zagra w tym momencie, to może złapać się po złej stronie wykresu. Więc na to zwróćmy jeszcze uwagę. Teraz, jeżeli chodzi o wykres czterogodzinny, który dla mnie, powiedzmy, ma znaczenie i na który patrzę, to tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o tick, to już mamy tutaj MACD 12, 26, 9. W tej chwili na czterogodzinnym oczekiwałbym, że wykres musiałby przez chwilę przynajmniej pomaszerować na zielonej linii EMA Crossa do góry i wtedy tutaj można by było obserwować potwierdzenie na godzinówce i szukać swojej okazji, czy czasami tym razem nie będzie to ruch w dobrą stronę. Co nie znaczy, pamiętajmy, co nie znaczy, że robimy to z zamkniętymi oczami i już bez niczego zostawiamy ten trade otwarty na wieki wieków. Ciągle musi być odpowiednia strategia wyjścia z trade'u, gdy Okaże się, że ciągle nie jesteśmy po właściwej stronie wykresu i zaczyna się coś nieodpowiedniego zdarzać. Tak czy inaczej, odpowiednie wejście w pozycję pozwoli nam ustawić stop lossa na zyskownej pozycji w taki sposób, że nawet jeżeli trend zawróci, to my, odbierając swój profit, wyskoczymy z pozycji odpowiednio. To jest moje podsumowanie tego, co właściwie chciałem Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o trading. A więc zaczynając, spot trading. Wolisz sobie coś kupić, wolisz sobie coś sprzedać i trzymać i czekać, niż przejmować się tym, czy jesteś po właściwej stronie trade'u, gdy tradujesz na derywatach, czyli na kontraktach na różnicę cenową. Bo tutaj, biorąc pożyczkę od giełdy, bo dźwignia to nie jest nic innego jak pożyczka od giełdy, musisz liczyć się z tym, że jeżeli wypstryka się wartość twojej pozycji, dlatego że wykres idzie nie w tą stronę, co założyłeś, to giełda, nie pozwalając sobie na stratę, zamknie ci pozycję, odbierając to, co ci pożyczyła. W momencie, kiedy strata twojej pozycji sięgnie do pieniędzy, które pożyczyła ci giełda. O tym również mówiłem w mojej serii ABC Tradera. Więc dla wszystkich początkujących traderów, dla wszystkich zaawansowanych traderów, ale nie patrzących jeszcze z tej perspektywy na trading, polecam moją serię. Na spokojnie, bez żadnej spiny. Nikt nikogo tutaj nie namawia i nie przymusza do tego, aby robił coś w określony sposób. Co ja pokazuję, to jest to, co dla mnie działa. To, co dla mnie działa, to pokazuję. I teraz wracając do naszego tematu. Czasami próbuję odpowiedzieć na wasze komentarze i tutaj jeden komentarz, który czasami wiele osób nowych, które wpadają na mój kanał, dalej nie potrafi zrozumieć. Posłuchajcie, ja tutaj nie jestem od tego, aby kogokolwiek do czegokolwiek namawiać. Tutaj kolega MB pisze tutaj właśnie, że usuwam jakieś komentarze. Nie usuwam żadnych komentarzy, które piszą niewygodną prawdę, ponieważ mnie to wcale nie interesuje. Twoja prawda nie jest moją prawdą. Jeżeli wklejasz link lub jeżeli robisz jakieś wulgaryzmy, to wtedy z automatu komentarz trafia do sprawdzenia. Po jakimś czasie zostaje usuwany. Nie mam czasu na to, aby bawić się w sprawdzanie każdego jednego komentarza i usuwanie. Ale co mogę powiedzieć, to jest to, że jeżeli ktoś się nie zgadza z tym, co mówię, lub chce przepchnąć swoją opinię w eter, no to macie wszystkie te same źródła dostępu do publiki jak ja. YouTube, Twitter, Facebook, właściwie ja nawet Facebooka nie mam. Więc możecie popychać swoją opinię, jak sobie tylko tego życzycie. Mój kanał, tak jak napisałem, to nie jest namawianie lub to nie są porady, dorady, namawianie, nic w tym stylu. Mój kanał to jest relacja z tego, co ja robię i wyników z tego, co ja robię. I nie interesują mnie, tak jak napisałem tutaj koledze, nie interesują mnie czyjeś pieniądze i to, co i jak on zarabia w jakiś sposób, bo tak samo jak jego nie powinny interesować moje. Jedyną rzeczą to jest, jeżeli ktoś robi coś i robi to dobrze, to chętnie zobaczę to, w jaki sposób to robi. I jeżeli dzieli się tym, w jaki sposób to robi i co robi, to tym bardziej chętnie zobaczę i posłucham tego, o czym mówi i co robi. A jeżeli ktoś opowiada jakiekolwiek niestworzone historie, typu, że co to tam się nie wydarzyło i tak dalej i powiem ci dokładniej, a następnie odsyła nas do linków, które sprzedają nam jakieś właściwie opinie za pieniądze, to już jest dla mnie śmiech. Nie jestem szczawiem 20-letnim, nastolatkiem, chociaż dużo nastolatków i dwudziestolatków ma sporo, sporo, sporo więcej oleju pod sufitem niż to tu nie można, że tak powiem, generalizować, ale tak się mówi po prostu, żeby nabierać się na sztuczki drugiego szczawia, co będzie mi opowiadał bzdury i jeszcze za to chciał pieniądze. Co ciekawe, i zdradzę wam teraz to, o czym mówiłem na samym początku. Co ciekawe, to powiem wam tak. Wiele osób bezinteresownie mówi to, co robi i w jaki sposób dorobiło się czegoś i w jaki sposób to robią, wiedząc dokładnie o tym, że i tak 99% społeczeństwa z tego absolutnie nie skorzysta, ponieważ nie rozumieją, co się do nich mówi, lub będą szukać kogoś, lub już znaleźli sobie kogoś, kto będzie ich starał się przekonać i namawiać do czegoś innego, obiecując im XYZ. I w taki sposób właściwie 99% społeczeństwa niestety się zachowuje. Więc powiem wam teraz mój sekret na sam koniec dla wszystkich cierpliwych. Czasami się zastanawiacie, dlaczego wrzucę coś kontrowersyjnego na mojego Twittera. Dlaczego wrzucę coś w stylu, że komuś próbuję wyciągnąć coś na wierzch albo powiedzieć dobitnie swoją opinię na jakiś temat. Dlatego, aby właściwie zobaczyć, zachowanie niektórych ludzi i uciszyć, albo inaczej mówiąc, zablokować tych ludzi z mojego profilu, tak aby nie mogli mnie obserwować na Twitterze. I w tym momencie, kiedy ja kogoś zablokuję na Twitterze, on nie może mnie obserwować na Twitterze, tym samym nie będzie mógł uczestniczyć w naszych pogawędkach na Twitterze, a o to mi chodzi. O to mi chodzi. Jeżeli ktoś jest, jeżeli komuś nie jest po drodze ze mną, z tym, o czym ja mówię, jeżeli ktoś czuje się niedopieszczony, ponieważ nie wciskam mu płatnego kursu, a on by chciał ode mnie płatny kurs, a potem, żebym mu jeszcze zachwalał ten kurs i tak dalej, a po prostu jeżeli ktoś nie może zrozumieć, że ja po prostu dzielę się tylko i wyłącznie swoimi doświadczeniami i mam gdzieś, tak jak tutaj kolega mówi, że niewygodną prawdę. Mam gdzieś niewygodną prawdę, ponieważ twoja prawda może nie być moją prawdą. Prosta sprawa. To jest twój punkt widzenia. Już mówiliśmy o tym mnóstwo razy. Dlatego spokojnie, w taki sposób nie da rady tego zrobić na Telegramie, nie da tego rady zrobić na YouTubie, ale da rady to zrobić na Twitterze. Ograniczyć ilość osób, z którymi chce się rozmawiać. I przykładowo, jeżeli będziemy rozmawiać o tym wszystkim, o czym chcemy rozmawiać w gronie, któro, i tutaj słowo któro używam umyślnie, któro chce w tym temacie uczestniczyć, to wtedy jest lepiej. Ponieważ nie ma jakiegoś tępego hamulca, który hamuje całą grupę, zbaczając z toru i ciągnąc w bok, mówiąc, ale co jakby to, ale co jakby to, ale co gdyby, nie wiem, babka wąsy miała. <laughs> Totalne normalnie zamieszanie. I tych właśnie osobników, co jakby babka wąsy miała, ale mi się udało, albo coś tam, coś tam, to niestety muszą zostać sami ze sobą na swoich bocznych torach, ze swoimi szarlatanami, którzy sprzedają im <clears throat> jakiekolwiek swoje nauki. I tyle. Na tym to polega. Słuchajcie, gdyby... Ja rozumiem, że wielu z was powie, ale przecież mówią ogólnie te i te osoby i te, i te, i te, wszystko mówią. Dobrze, słuchajcie, <laughs> na tym to polega.
Mówisz, wszystko mówisz dobrze, wszystko mówisz prawdziwie, po to, aby w pewnym momencie wrzucić to właściwe swoje ziarko tego, co chciałeś wrzucić, które właściwie ma sprzedać to, po co mówiło się wszystko prawdę taką oczywistą. Ja nie wiem, czy w ogóle ludzie to rozumieją. W polityce, w kościele, w religiach, w finansach, dosłownie wszędzie. Wszędzie jest jeden i ten sam schemat. Mówi się oczywiste oczywistości, z którymi wszyscy się zgadzają, po to, aby w pewnym momencie ustawić sobie taki poziom, że tak powiem, zrozumienia, jak i aprobaty, aby niechcący, albo nie tyle niechcący, aby raczej chcący, ale tak pod przykrywką wcisnąć swoją agendę, którą od początku chciało się wcisnąć. Gdyby tak każdy, wiecie, wychodził tylko i wyłącznie i od razu mówił to, co naprawdę ma do powiedzenia i co chciałby wcisnąć, to nikt by nikogo nie słuchał. To by od razu było, a to taka jest jego agenda. I tyle. Więc ważne jest, aby zrozumieć, kto z jakiego punktu, i to też napisałem na Twitterze. I tutaj właściwie mi kolega to nawet wypunktował, jeden z kolegów, że pozycja, z której ktoś coś mówi, powinna być dla nas punktem interpretacji tego, co słyszymy. To powiedziałem w ostatnim filmie. I inne podejście. Strategia zależna jest od pozycji, w której się znajduje. To jest dla nas. Więc tak to wygląda. Spróbujemy, tak jak mówię, spróbujemy widzieć się tutaj na Twitterze, spróbujemy tutaj rozmawiać może dzisiaj wieczorem po 21:00. Spróbuję tutaj utworzyć ten pokój, do którego będziemy mogli wskoczyć i sobie rozmawiać. I tak jak mówię, jeżeli wam nie jest po drodze ze mną, róbcie swoje własne media. Otwórzcie sobie kanał na YouTubie, piszcie sobie na Twitterze, róbcie sobie na Facebooku, wszystko co chcecie. Odwrotnie, to co ja mówię, jeżeli dla was to służy. Wiem jedno, że wielu, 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 wielu ludzi żałuje tego, że ktoś im odmówił lub odradził zrobienia czegoś, co mogło totalnie zmienić ich życie. Zwykle nie żałujemy przesranego tysiąca, że próbowaliśmy coś osiągnąć. Ale gdy słyszymy, że ten tysiąc mógł zrobić nam milion, a to trochę bardziej żałujemy. Bo czym jest tysiąc w dzisiejszych czasach?
I właściwie tyle na ten temat. Miałem mówić tutaj o tym poświęceniu i porównać adresy z poprzedniego poświęcenia i kwoty. Tak jak tutaj mamy poprzednie poświęcenie na Pulse Chaina, a tutaj mamy na Pulse Xa. Widzę, że podobne tutaj kwoty te górne są, więc ciekawy jestem, jak te adresy. Miałem sobie tutaj porównywać to, ale może zrobię to sobie sam ze sobą i najwyżej podzielę się moimi spostrzeżeniami na ten temat. I znowu, nikogo do niczego nie namawiam. To jest moja relacja z tego, co ja robię i ja poniosę tego konsekwencje lub będę miał z tego korzyści. I nikomu nic do tego. Porady, dorady to nie jest absolutnie coś, co jest moim celem. Ponieważ nie mam w tym żadnego interesu. Nie taki jest cel. A więc tak na koniec zastanówmy się, czy czasami nie powinniśmy zrobić shut the noise, czyli wyłączyć szum wokół nas, który wskazuje nam lub zbacza nas z drogi, którą powinniśmy podążać, gdzie jest nasz cel. A my ciągle zeskakujemy z tej drogi. To jest coś. I to jest właśnie, temu właśnie służy blokowanie szumu. Blokowanie szumu, blokowanie osób, które tworzą szum, który absolutnie zakłóca mi cel, temu to służy. Więc miłego życia, ktokolwiek, komukolwiek nie jest po drodze. Nie mam absolutnie do nikogo nic. Niech sobie swój szum robi na swojej własnej ścieżce. Mój cel jest ustawiony. Następny i następny i następny i zostanie osiągnięty. Przez to właśnie, że wszystkich, co mają szum, po drodze próbują zakłócić, zostają odsunięci. A chyba się rozgadałem. Dobra. Nawet chyba nie na ten temat, co chciałem powiedzieć, bo tutaj patrzę na swoje zapiski. I tutaj jest z tych wszystkich punktów, co sobie zapisałem, o czym chciałem mówić, to poruszyłem tylko dwa, a jest ich sześć. 24 minuty. Dobra, tyle na dziś. Dzięki. Cześć Wam.